W dzisiejszym materiale jak wzbogacić funkcjonalność naszego SeeStara S50, czyli akcesoria, które możecie kupić lub zrobić. Kiedy już rozpoczniecie swoją pracę z ZWO SeeStar S50, zapewne zachce się Wam ulepszać go, wzbogacać jego funkcjonalność, a przede wszystkim jego możliwości. I jak to w branży astronomicznej bywa, producenci wychodzą naprzeciw zapotrzebowaniom swoich klientów, ale dziś chciałbym Wam pokazać to, że część akcesoriów do SeeStara, które są bardzo łatwo dostępne, możecie wykonać samodzielnie. Oczywiście będzie tutaj do tego niezbędna drukarka 3D, ale sami zobaczycie, jak wiele akcesoriów jest już dostępnych do pobrania i do samodzielnego wykonania przy pomocy drukarki 3D oraz o akcesoriach, które można za stosunkowo niewielkie pieniądze kupić, a które moim zdaniem powinny znaleźć się na wyposażeniu każdego użytkownika urządzenia SeeStar S50. Tak więc trochę pracy, trochę projektowania, trochę ulepszenia albo trochę szukania i możecie stać się posiadaczami niezbędnych elementów, niezbędnych akcesoriów, które bardzo przydadzą się podczas użytkowania SeeStara S50. Te akcesoria moim zdaniem powinny być w zestawie, albo można było je kupić za niewielkie pieniądze. Niestety część z nich jest nieosiągalna, poza tym, że się je samemu zrobi, a część może zostać zakupione, ale niestety akcesoria są dość drogie w stosunku do tego, ile potrzeba do tego materiału czy wysiłku. Dlatego dziś zaproponuję Wam samodzielne wzbogacenie SeeStara o to, co się da, a o to, co się nie da, to pokażę, co warto nabyć.
Rozpocznę od chyba najprostszej i moim zdaniem jednej z ważniejszych rzeczy, jednego z ważniejszych akcesoriów, które moim zdaniem powinny być na wyposażeniu SeeStara, a nawet uważam, że producent powinien je dołączać do zestawu. To osłona, tak zwany odrośnik, czyli coś, co będziemy zakładać na naszego SeeStara, które będzie miało na celu nie tyle osłonę przed roszeniem, gdyż, jak wiecie, urządzenie posiada wbudowany układ grzejny, wbudowaną grzałkę, która zapobiega roszeniu, ale przede wszystkim ta osłona pomoże nam zredukować, zniwelować światło boczne, które może dostać się do układu optycznego, które niekorzystnie wpływa oczywiście na wykonywanie zdjęć. Dlatego ta prosta rzecz w znacznym stopniu pomoże w funkcjonalności naszego SeeStara. Ja w opisie filmu oczywiście dołączę link do strony, gdzie można sobie pobrać takie gotowe już projekty do wydruku na drukarkach 3D. Chcę Wam dzisiaj zaproponować przegląd tego, co moim zdaniem powinno się znaleźć w Waszym SeeStarze, więc rozpoczynamy od podstawowej rzeczy, czyli odrośnika. Ja tutaj jeszcze mam odrośnik z takimi barflami w środku, który jest no niby taką bardziej rozbudowaną wersją, ale wystarczy zwykły sam odrośnik. Kolejna rzecz, kolejny wydruk 3D, znana Wam z innych moich materiałów, maska Bahtinova, czyli coś, co ułatwia precyzyjne ustawienie ostrości, co jest kluczowe przy wykonywaniu zdjęć astronomicznych. Jak mówią zawodowi astrofotografowie, czyli ci dużo lepsi ode mnie i od Was, wszystko można w zdjęciu astronomicznym poprawić poza ostrością. Dlatego uważam, że taką maskę powinien mieć każdy z Was. Oczywiście można ją wykonać nawet z papieru, też będzie działać. Tutaj wydruk z drukarki 3D, plastikowy, na pewno zrobi swoją robotę. Oczywiście maskę będziecie zakładać tutaj, a precyzyjne ustawienie, no to już w opcjach SeeStara. To również jest jeden z elementów, który powinien znaleźć się u każdego, kto posiada SeeStara, kto usiłuje nim robić jak najlepsze zdjęcia nocnego nieba.
Kolejny element, tym razem uważam, że bardzo, bardzo ważny. Tutaj mam wydrukowane dwa. To są redukcje, które umożliwiają, jak widzicie, zamontowanie filtra dwucalowego. Oczywiście każdy z Was powie, SeeStar ma już wbudowany filtr dual. Tak, ale na przykład do obserwacji, nie do obserwacji, do robienia zdjęć Księżyca warto zastosować filtr polaryzacyjny. Również będziemy mogli montować inne filtry. Przy takim posiadanym już adapterze do filtrów możecie również tutaj wkręcić w to miejsce redukcję z 2 cali na 1,25 cala i używać filtrów 1,25 cala. Troszeczkę będą one tutaj kłopotliwe, no bo zmniejszy się nam średnica, ale nieraz warto i takie rzeczy stosować. O tym powiem w kolejnym materiale, kiedy i co i jak warto zrobić, bo SeeStar jednak daje bardzo duże możliwości. Więc kolejna rzecz to uchwyt na albo adapter na filtry. Jak zobaczycie później, są różne jego odmiany. Są nawet takie dwuelementowe, gdzie będziemy filtr wkładać sobie do środka, to razem spinać i oczywiście montować na naszym SeeStarze. Kolejny element, kolejny, no to już stricte gadżet, to coś dla osób, które lubią bawić się w astrofotografię. Ci, którzy robią zdjęcia profesjonalne, powiedzą, że to jest profanacja. Ale nieraz na zabawie świat polega, więc również mamy takie redukcje, które będą Wam umożliwiały robienie z gwiazd gwiazdek. To naprawdę działa. Zastosowanie tego będzie powodowało, że będziecie mieli gwiazdki jako gwiazdki. Jedni za to bardzo ścigają, drudzy bardzo chwalą, trzecim się podoba. Ja pokazuję, że jest taka możliwość i są to kolejne elementy, które możecie właśnie wydrukować i o które możecie wzbogacić swój zestaw SeeStar. Przedostatni gadżet albo akcesorium to coś, co ja bardzo lubię. Bardzo lubię mieć czystą optykę, bardzo lubię mieć porządek w swoich akcesoriach astronomicznych, więc również do SeeStara jest osłonka. Osłonka oczywiście, którą będziemy montować Tutaj, która chowa nam naszą optykę. Jak widzicie, wszystkie wykonane są podobnie jak fabryczny filtr słoneczny, więc to wszystko jest z sobą zgodne, że tak ładnie powiemy po nowoczesnemu, kompatybilne. I ostatnie ulepszenie, które uważam, że jest bardzo dobre, bardzo przydatne i sami zobaczycie, że bardzo funkcjonalne. Istnieją takie poziomice do głowic fotograficznych. Ja tutaj mam akurat taki model. Tych modeli jest dużo, są różne, są wyposażone tutaj w poziomice do precyzyjnego ustawiania. To montujemy na oczywiście nogi SeeStarowe. Tą część wkręcamy w SeeStara i co jest bardzo ważnego, gdy jest ciemno, gdy macie różnego rodzaju ukształtowanie terenu, tymi pokrętłami bardzo, ale to bardzo precyzyjnie jesteście w stanie ustawić poziom SeeStara, czyli te zielone kółeczka, które w aplikacji wskazują jego prawidłowe ustawienie. Uważam, że taka głowica, albo może nie tyle głowica, co poziomica do głowic jest bardzo, bardzo przydatna, bardzo funkcjonalna. No tego niestety raczej nie wydrukujecie, ale polecam, aby użytkownicy SeeStara nabyli właśnie takie akcesorium, które kosztuje kilkadziesiąt złotych i funkcjonalność będzie dużo wzbogacona. I tak już na praktycznie definitywny koniec. Również można wzbogacić nasz zestaw w taki fajny, wydrukowany, nawet z logiem SeeStara, uchwyt do powerbanka. Oczywiście SeeStar ma wbudowany akumulator, ale jeżeli wasza noc obserwacyjna będzie dłuższa niż 6 godzin, które teoretycznie zapewnia producent tego sprzętu, a jeżeli to będzie noc bardziej mroźna, to ten czas automatycznie się skróci. Możecie sobie ten uchwycik wsadzić na nogę od statywu SeeStarowego, do tego powerbank i dodatkowe zasilanie zapewnione. Tych elementów jest dużo, dużo więcej. Ja dziś pokazałem tylko kilka z takich, które uważam, że są bardzo przydatne, bardzo funkcjonalne. Oczywiście można zaprojektować swoje. Oczywiście warto byłoby się pochylić nad Klinem, dlatego że już jest oficjalne wsparcie dla EQ-Moda w oprogramowaniu SeeStara i o tym również będziemy mówić w kolejnych materiałach. Dlatego to urządzenie pokazuje, że można z czegoś niewielkiego zrobić coraz ciekawsze rzeczy. Ja ze swej strony coraz bardziej do niego się przekonuję. Mam nadzieję, że użytkowników SeeStara nie muszę przekonywać, a tych, którzy się zastanawiają nad zakupem, chyba coraz bardziej zachęcam, aby sięgli po to urządzenie jako swoje pierwsze, a może jako swoje kolejne do astrofotografii. Na tym dzisiaj kończę i na zakończenie, jak zawsze, zachęcam do subskrypcji. Tych, którzy są w stanie, bardzo serdecznie zachęcam do wsparcia, co umożliwi mi zakup i testowanie kolejnego sprzętu. Ten SeeStar, którego obecnie testuję, należy do jednego z moich patronów, który mi go wypożyczył. Raz jeszcze chciałem bardzo serdecznie podziękować panu Grzegorzowi Kudelskiemu za udostępnienie mi tego urządzenia, za to, że mogę go testować, a zarazem pokazywać Wam jego możliwości. Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję i zapraszam jak zawsze na mojaastronomia.pl.